Witam serdecznie na kanale IWI Tarot. Osoby spod znaku bliźniąt. Witajcie kochani, Iwi się kłania. Cześć! To czytanie jest dla Was na czas od trzeciego do dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jak widzicie, mam tutaj już rozłożone karty po to, żeby troszeczkę zaoszczędzić na czasie. Hmm. W ogóle chciałabym Wam podziękować za to, że jesteście, że jesteś, jest Was coraz więcej, że mimo moich potknięć różnych jesteście ze mną, tak? To jest dla mnie niezmiernie ważne. Jeżeli jesteś tu pierwszy <laughs> raz na moim kanale, Ciebie również zachęcam do subskrybowania tego kanału i tak naprawdę dopiero wtedy dowiesz się po jakimś czasie, czy te czytania rezonują również z Tobą. <laughs> Jaka jest nowość u mnie tutaj w tym czytaniu na ten tydzień? Właściwie przez te wakacje będzie tak, że będą czytania zaraz po tym ogólnym, czytanie z Valentina Tarot. Właśnie to jest to pudełko z tych kart. Będzie czytanie dla singli i dla osób w związkach, więc warto będzie poczekać do samego końca. <laughs> Dobra, to zaczynamy, ok? Jaka energia tutaj przychodzi? Z jaką energią przychodzisz może? To zobaczcie, mam wrażenie, bliźniaku, że ty jesteś zmęczony, jakoś tracisz tą równowagę swoją wewnętrzną. Jesteś tak pomiędzy młotem a kowadłem często, pomiędzy różnymi wyborami. A kto za tym stoi? Za tym stoi albo szef, albo twój partner czy partnerka. Równie dobrze możesz tutaj zobaczyć też swoją żonę <laughs> właśnie jako cesarzową, ponieważ to jest ogólne czytanie. W każdym razie albo ty, albo ktoś powoduje, że ktoś tutaj jest bardzo zmęczony jakimiś sytuacjami. Coś musisz dokończyć w tym tygodniu. No dobrze, patrzmy ogólną energię. Gwiazdę. Gwiazda, <laughs> moi drodzy, no jakieś spełniające mm, życzenia w tym tygodniu. I będziesz pod opieką sił wyższych, będziesz, hmm, możesz spotkać kogoś do związku. Oczywiście, że tak. Możesz znaleźć upragnioną y, pracę. Możesz wyjechać na upragnione wakacje. Jakieś spełniające się marzenie.
No, zobaczmy, o co chodzi z gwiazdą. U ciebie, bliźniaku, czy bliźniaczko. Główna energia na czas od trzeciego do dziewiątego lipca. Od trzeciego do dziewiątego lipca. Pies szczeka za oknem. Chyba wy go też słyszycie, co? O, tam. Niech sobie poszczeka. Dobrze. Co my tu mamy? <laughs> Coś związanego z domem, koło domu. Ym, obrona czegoś, kogoś. I co? I znowu gwiazda. Ło, z przytupem wręcz. No co tutaj macie ten tydzień piękny, bliźnięta? No naprawdę to, co masz do obronienia, obronisz. Być może swój dom przed kimś. Może jakaś trzecia osoba wtrąca ci się w nie swoje sprawy. Może to jest mama, może to jest, nie wiem, partner czy partnerka, gdzie nie jesteście może w związku, a, a, a lubi powiedzieć coś przykrego, narzucać swoje zdanie. Więc tutaj mam wrażenie, że ty, bliźniaku, zaczynasz walczyć o swoje, o swój dom, o, o swoje relacje w domu. Tutaj też mi się wydaje, że może chodzić też o to, że ktoś komuś się będzie oświadczał, ktoś będzie zaproszony na ślub, na wesele, może na chrzciny, a może na domówkę, może parapetówkę. <laughs> Słuchajcie, patrzymy. Tego może jest strasznie dużo, słuchajcie. Co przychodzi? Królowa buław. <laughs> No to jest ktoś, kto jest dumny. Zobaczcie, zna swoją wartość. Ona wie, że to, czego pragnie, to to uzyska tym swoim seksabilem, uśmiechem, ubiorem, biustem. <laughs> Żart. W każdym razie zobaczmy, o co chodzi z tą kobietą. Możesz to być ty, może ktoś wchodzi w twoje życie.
Królowa Buław. Ognista Pani. Baran, lew, strzelec. Ale nie musi być. To jak to wszyscy mówią, ale nie musi być. A jak nie powiem kto, to zaraz y, jestem upominana, że nie mówię, no więc <laughs> dogódź tu. Ym, królowa Buław. O co chodzi z tą królową buław? No, trójka mieczy. Dlaczego trójka mieczy? I głupiec. No, to się zaczyna. No, to ja już mogę, ja już to rozumiem. Słuchajcie, ym, pamiętajcie, że to jest ogólne, ok? Ale powiem, co tutaj wygląda, jak to tutaj wygląda. Ewidentnie widzę mężczyznę, albo odwracajcie sobie, osobę, która jest wykorzystywana przez drugą i to na maksa. Nie ma tutaj równowagi, tutaj jest zranienie, tutaj jest w tej trójce mieczy i zdrady, i trójkąty, i Bóg wie co jeszcze, co powoduje łzy, co powoduje to, że czegoś już nie chcesz, chcesz odejść z, te, z tej energii. I mamy tutaj głupca. Może, mogą łzy pojawić się przez to, że jestem w ciąży i już no, totalne uziemienie. Może być też tak, że chcę iść w nową drogę. Nie chcę już tu zostać. Bronię siebie, bronię swoich marzeń, pragnień i nie dam się zniewalać, tak? I tutaj jest kobieta lub mężczyzna, który postanawia pójść, yy, zaczynać coś nowego. Chce, chce iść za tym marzeniem. Co odchodzi? Piątka denarów. Kłótnie. To zubożenie energetyczne, można by powiedzieć. Nieważne, czy w związku, czy chodzi o pracę. O pracę równie dobrze może chodzić też. Dlaczego? Może byłeś zwolniony czy zwolniona. Ale Skoro tutaj, biorąc pod uwagę historię, którą już rozpoczęłam, mam wrażenie, że tutaj ktoś po prostu ym, postanawia odejść. Yy, być może często były kłótnie, być może często yy, nie dogadywaliście się, trzeba było się bronić, więc tutaj już to odchodzi od ciebie. Tutaj już postanawiasz iść w nową drogę. Dlaczego piątka pentakli, czyli denarów? Dobra, tu mi wyszło. No proszę, dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy, czyli co? No, widzę ewidentnie kogoś, kto zostaje zranio-, zraniony i no już gorzej być nie może, nie może i idę, już odchodzę, zaczynam coś od zera. Właśnie tutaj ten głupiec jest pokazany. Mamy królową mieczy. To jest kobieta po przejściach, kobieta po rozwodzie, kobieta, która nałożyła maskę, ponieważ nie chce być zraniona więcej, więc tutaj widzę, że no ewidentnie jest, no już odchodzisz, być może ściągniesz tą maskę, być może wreszcie uwolnisz się od jakiegoś ciężaru. Hmm. Jaka jest rada? Siódemka y, kielichów. Siódemka kielichów mówi o tym, że jeszcze nie jesteś gotów na zmiany. Nie powinieneś zmieniać swojego życia, jeżeli nie jesteś na to gotów, ale ty już myślisz o tych zmianach. Już masz, jesteś w trakcie jakby tworzenia nowego planu. Jakaś sytuacja spowoduje, że ty będziesz chciał, czy będziesz chciała obronić siebie. Wiesz, że ty już tutaj nie możesz być, tu już nie pasujesz, tu już za bardzo ktoś cię chce pozbawić jakby twojej energii, twojego entuzjazmu, właściwie tego, jakim jesteś, czy jaka jesteś, chce cię stłamsić, a ty nie chcesz na to pozwolić. No, rada, siódemka kielichów. <clears throat> No i as buław. <laughs> Idź za czymś nowym, kompletnie nowym. Buława, as buław. No wiadomo, to są nowe miłości, to jest nowe przedsięwzięcia, nowe pomysły na coś.
Ale tylko wtedy, jak będziesz na to gotów, czy gotowa. No. Czemu mnie to nie dziwi? No, mamy kartę mm, sądu ostatecznego. Sytuacja karmiczna. Więc tutaj jesteś pod opieką sił wyższych. Cokolwiek nie zrobisz w tym tygodniu, będziesz pod tą opieką. Nie, idź z wiarą, działaj, bo nie zostaniesz skrzywdzony przez nikogo, ponieważ masz tą ochronę. Jakie jest ostrzeżenie? Ostrzeżenie. Głupiec. Ostrzeżenie, by nie być lekkomyślnym w tych swoich działaniach. Żeby tutaj jest rada, podejmij działanie, dopóki będziesz na, na nie gotów, tak? Czy gotowa. Tutaj jest ostrzeżenie, jeżeli zaczniesz działać od zera, coś pominiesz, coś spowoduje, że mm, możesz pożałować tego kroku. Możesz pożałować tego kroku. No, no pokaż się, co tu jest. No, jeszcze nie masz dopracowanego planu. Jeszcze wszystkiego nie wiesz. Doucz się, do, doinformuj się i dopiero wtedy zaczynaj coś od nowa, ponieważ na ten moment y, coś pójdzie nie tak. Tutaj, hmm, jeżeli pójdziesz w nową pracę, jeżeli pójdziesz, w, to zostaniesz pracoholikiem. To nie jest dobra, to nie jest ucieczka, to jest ucieczka właśnie przed życiem, a to przecież nie o to chodzi. Możesz tego pożałować. I to bardzo szybko. <clears throat> No dobra, teraz zobaczymy, co u singli, a potem co u osób spo, spod znaku bliźniąt oczywiście, ale w związkach. Single od trzeciego do dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Od trzeciego do dziewiątego lipca. Single spod znaku bliźniąt oczywiście. No. I co nam tutaj wyskoczy? Ósemka buław, Piątka kielichów i głupiec. I głupiec. Moi drodzy, moi kochani, single, single, singielko, singlu. O co tutaj chodzi? Ja tutaj widzę, że mm, mm, masz dużo kontaktów poprzez internet przede wszystkim. Ktoś tutaj gra, ktoś tutaj tańczy w rytm tej muzyki. Wiecie, o co chodzi. <laughs> Dobra zabawa. Częste spotkania, ale to bardziej przez internet ta karta mówi, chociaż no może w realu też, to już tylko ty wiesz o tym. Ale w głębi duszy tęsknisz za kimś, tęsknisz, albo tęsknisz, jesteś może po rozstaniu z kimś. I tutaj właśnie widzimy, że rozpocząłeś nową drogę, od zera coś zaczynasz. Więc ja widzę osobę, która jest singlem, hmm, nie z wyboru, raczej z przymusu. Zos, ta, kto, za kimś tęsknisz. No, piątka kielichów właśnie o tym mówi. Takie wycofanie się. Takie, no co ja tu robię, ja już w zasadzie nie ma mnie tu, nikt na mnie nie zwrócił uwagi, bo jesteś, bo jestem beznadziejny, beznadziejna, nieatrakcyjny, nieatrakcyjna, po prostu zostałem opuszczona, opuszczona. Tyle powodów z tego powodu. No właśnie, i tutaj rozpacz, rozpacz, wmawianie sobie sytuacji, których pewnie nawet nie było. Myślę nawet, że tutaj też myślisz o sytuacjach, które były miłe, ale niestety to są y, sytuacje, które już minęły, które w zasadzie no już no nie przyjdą do ciebie. No i na koniec mamy głupca, ale zobaczmy, dlaczego przyszła ósemka buław. Ósemka buław, no, piątka, nie, kurczę. No ja widzę osobę, która miota się w myślach. Piątka była właśnie o tym mówi. Chciałabyś, czy chciałbyś iść gdzieś z tą osobą, którą poznajesz przez internet, z którą dużo spędzasz czasu w różny sposób. To jest dopiero poznana osoba, Chcesz poznać osobę, może się złościsz, że nie możesz poznać tej osoby, jakiejś osoby. Też tak może być. Może sięgasz do kieliszka bardzo często. Być może byłaś męża, mężatką, byłeś żonaty i chcesz czegoś nowego. Szukasz tych ludzi po internecie i może się złościsz, że ci to nie wychodzi. To też tak może być. Dlaczego? Bo ty się tutaj hamujesz, tutaj się wycofujesz. Piątka, yy... no właśnie, i mamy tego asa buław, ale też siódemkę denarów. Czekasz, jeszcze czekasz, jeszcze się łudzisz, że ktoś wróci z twojej przeszłości. I dlatego nie wierzysz w to, może go obserwujesz, czy ją obserwujesz przez internet. Jakby do ciebie nie dochodziło, że już jesteś sam czy sama, że już jesteś tym singlem. <clears throat> I głupiec. Głupiec mówi o nowej drodze, o czymś, co no, rozpoczynam od nowa, na nowo, od zera, kompletnie od zera. Ale zobaczcie, słońce. Musisz wyjść z tej piątki kielichów, uwierzyć w, w siebie przede wszystkim, uwierzyć w to, że masz czystą kartę, że możesz pogadać z kimś przez internet, nie na siłę. Słuchajcie, to jest takie, poczujesz, że z osobą, którą będziesz rozmawiać, pisać na mediach społecznościowych, że to jest właśnie to. Tutaj jest ta buława, to jest ten nowy początek. Jesteś tym motylem. To ciebie zależy, na którą buławę usiądziesz. No. <laughs> I czy w ogóle będziesz chciał, czy będziesz chciała to zrobić. Tutaj jest ta siódemka denarów. To jest takie oczekiwanie. To jest jakby silniejsze od ciebie, silniejsze od ciebie to oczekiwanie na kogoś. Ale tutaj okazja przychodzi, nowy, nowa osoba, tutaj słońce przyświeca, tutaj jest w stanie spełnić twoje marzenia, możesz rozkwitnąć dzięki tej osobie, możesz mieć dzieci dzięki tej osobie, możesz stworzyć związek dzięki tej osobie, którą możesz poznać w tym tygodniu. I przestaniesz być singlem. No dobra, ale się ugadałam. Yy, dobra, co teraz dla Osób spod, no, spod znaku bliźniąt, ale osób, które są w związkach. Co dla Was od trzeciego do dziewiątego lipca? Co dla osób w związkach? Mhm. O Boże drogi. W tych związkach no naprawdę ostatnio tragedia mi wychodzi. Trzeci znak i masakra. No ale dobra. Jedziemy dalej. No kogo tutaj mamy? Mamy królową mieczy, zimną S, jak ja to kiedyś mówiłam. <laughs> Zimna S. Czyli taka kobieta, która nosi maskę, która no nie pozwala sobie na emocje. To jest osoba, która lubi stawiać wszystkich po kątach. Zobaczcie. I tutaj mamy sprawiedliwość i asa mieczy. Jakaś sprawiedliwość przychodzi. Jakaś rozmowa. Poprzez rozmowę coś tutaj się rozwieje. Zobaczmy, o co chodzi. O co chodzi u bliźniąt w związkach w tym tygodniu. No znowu as mieczy. Jak się te karty powieliły? No dobra. Słuchajcie, no ja tutaj widzę króla denarów. To musi być mąż, a królowa mieczy żona. Mąż to mężczyzna, który zarabia na dom, który może mieć firmę, który ma niezły, no, ma tą gotówkę przy sobie. Może być szefem również jakiejś firmy, to chyba mówiłam, mężem i tak dalej. Możecie mieć dzieci. I co? I tutaj widzicie, że coś się nie klei, coś się sypie. Ym. Jesteście przed decyzją, czy być w tym związku, czy nie. Będziecie rozmawiać ze sobą. Komuś opadną różowe okulary, że tak powiem. Może się ktoś łudził, że ten związek przetrwa jeszcze, że da się uratować, że no, będziecie umieli współpracować, może dla dzieci i tak dalej. Tu nie ma podjętej decyzji. Tutaj jest czas na rozmowę.
I tak naprawdę od Was będzie zależało, co zrobicie w tym z Waszym życiem. A to na pewno nie należy decyzja do tarota, ani nie do mnie, tylko do Was. Bo to Wy ostatecznie podejmujecie swoje decyzje. To jest Wasze życie przecież. Pamiętajcie, że tarot to nie wyrocznia. No dobra, teraz zobaczymy, co... Mogę Wam tylko wskazać jakąś drogę. Nie wiem, czy Wam spasuje, czy też nie. No dobra. Teraz patrzmy. Aniołki, aniołki. Co mają do powiedzenia aniołki dla osób, które są singlami? Aniołki. No, co mają do powiedzenia dla singli? Idealny moment. Super. Idealny moment. A dla osób, które są w związkach, hmm, mało prawdopodobne. Hmm. No nie jest zbyt jasna informacja. Mało, pra- mało prawdopodobne to jest to, że sytuacja rozwinie się tak, jak ty uważasz, że tutaj są jeszcze inne rzeczy, które będą miały wpływ na to, co się będzie działo wokół was. I chyba wam to przeczytam, żeby sytuacja była jasna. Mało prawdopodobne. Mało prawdopodobne, że sytuacja, o którą pytałeś, za rozstrzygnie się w sposób, jaki zakładasz. Mogą mieć za to miejsce rozliczne inne możliwości rozstrzygnięć. Może być również tak, że to, o co prosisz, nie leży w Twoim najwyższym, najwspanialszym interesie. Skup się na alternatywnych możliwościach. Otwórz swoje oczy na odmienne okazje. Bądź otwarty na doświadczenie wyjątkowych i w większym stopniu podnoszących na duchu rozwiązań niż to, co dla siebie początkowo zaplanowałeś. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. To czytanie mi się strasznie przeciągło. Kochani, do następnego razu oczywiście. Mam nadzieję, że Wam pomogłam i, no i fajnego tygodnia Wam życzę. <laughs> Trzymajcie się, pa!